Dobrze cię wytresowali w Kaer Morhen.
No dalej. No dalej.
Planowałem Zireael zabić szybko, bezboleśnie, ale teraz chyba sobie nie odmówię przyjemności.
Zdychaj. Kończmy to.
Chciałeś mi coś powiedzieć.
Avallac'h oszukał nas obu. Napuścił nas na siebie i zabrał Cirillę.
Nie wierzę ci. Gdzie jest Ciri?
Jak to? Myślałam, że ty wiesz.
Wiem tylko tyle, że Avallac'h mógł nas zdradzić. Co jest? Idzie sztorm?
Geralt, patrz!
Co? Co się dzieje?
Samej ciężko mi w to uwierzyć, ale... Wrota między światami zostały otwarte.
Musimy dotrzeć do tej wieży i powstrzymać Avallac'ha, póki to się jeszcze da odwrócić.
Czego możemy się spodziewać?
Jeśli wierzyć księgom, prawa natury przestaną obowiązywać. Ciążenie, czas, całe Undvik stanie na głowie.
Chyba trochę dramatyzujesz.
Nie, ani trochę. Zaczyna się koniunkcja sfer. Światy się przenikają. Avallac'h może sprowadzić tu elfy N L albo coś gorszego.
Przynajmniej wiemy, gdzie ich szukać.
Mhm, chodź za mną i miej się na baczności.
Skupmy się lepiej na Ciri. Czego Avallac'h od niej chce?
Pewnie tego, co Eredin. Zamierza jej użyć do otwarcia bram między światami.
Zaraza. Trzęsienie ziemi?
Musimy się spieszyć. Cholera! Ten statek zaraz pójdzie w trzask!
Schowamy się w dolince po drugiej stronie. Chodź!
Łap konia! Zyskamy na czasie.
I giganci staną przeciw sobie, jak w balladach.
To nie Ragnarok! Jeszcze nie! Koniunkcja sfer dopiero się zaczyna.
Co się będzie działo dalej?
Nie wiem, Geralt. Nie chcę się dowiedzieć.
Oho, kolei.
Musimy się spieszyć, Geralt! Bramy między światami otwierają się coraz szerzej.
Trzęsie coraz bardziej.
Zostało mało czasu. Ger...
Co ich dopadło?
Białe zimno.
Zaraza! Zasypie nas!
Czekaj! Kwarestavel! Trzymaj się blisko mnie!
A tego nauczyłam się pod krew. Cholera! Awalach odgrodził wieżę magiczną barierą.
Potrafisz ją złamać?
Złamać? Nie. Co najwyżej zrobię w niej wyrwę, ale tylko na chwilę, bo nie sposób.
Do sedna je. Wejdziemy oboje?
Nie. Musisz iść sam.
Wrócę do ciebie z Ciri.
Wiem. Agoret! Teirgan Agoret! Teraz, Geralt! Nic mi nie jest. Idź już. I przekaż Awalachowi moje serdeczne pozdrowienia.
Geralt, szkoda. Miałem nadzieję, że nie będziesz musiał tego oglądać.
Gdzie Ciri?
Niedaleko. Posłuchaj.
Zamknij się! Dość się nasłuchałem twojego pieprzenia. Wyciągaj broń i miejmy to za sobą. Myślisz, że ci oszczędzę?
Myślę, że nie zaatakujesz bezbronnego.
Nie byłbym tego taki pewien. Jestem w bardzo, ale to bardzo złym humorze.
Nie jestem twoim wrogiem. Ja tylko pomagam Ciri.
Nie uwierzę ci. Nie po tym wszystkim.
A mnie? Avallac'h mówi prawdę. Poprosiłam go, żeby pomógł mi otworzyć wieżę. Bo chcę do niej wejść.
Po cholerę masz tam iść. Dziki gon został rozbity.
Ale nie białe zimno. Przepowiednie mówią prawdę. Widziałam światy skute przez lód. Widziałam, co was czeka. Tylko starsza krew może zatrzymać białe zimno. Tylko ja.
Avallac'h namieszał ci w głowie bajkami szalonej wieszczki.
Mylisz się. Białe zimno nadejdzie naprawdę. Światy zamarzną jeden po drugim, a wszelkie życie zostanie unicestwione. Avallac'h dał mi wybór, a ja już podjęłam decyzję. Muszę temu zapobiec.
Musi być jakieś inne rozwiązanie.
Co ty wiesz o ratowaniu świata, głuptasie? Jesteś tylko Wiedźminem. To moja historia, nie twoja. Pozwól mi ją zakończyć.
Nie rób mi tego. Proszę. Nie teraz.
Geralt, wierz mi. Chciałabym pojechać z tobą do jakiejś karczmy, napić się grzańca i wysuszyć buty. Ale nie mogę. Muszę spróbować. Ze względu na ciebie, Yen, Triss, wszystkich. Trzymaj kciuki.
Jakbyś mi pokazał batystowe hajdawery z monogramem, może bym ci i uwierzył.
Albo byś powiedział, że je ukradłem.
<laughs>
Głąby.
Podać jeszcze tej przepalanki, co żeście ją tak wczoraj chwalili?
Nie, muszę iść. Powiedziałem, że będę przy chacie myśliwego z samego rana.
A no tak, pamiętam. Polowanie na króliki.
Mm.
Staruszek zawsze miał do mnie słabość. Wyczuwał we mnie człowieka zgodnego, rodzinnego, takiego jak on sam. I gdyby nie ta jędza, moja siostra, nigdy by mu nie przyszło do głowy mnie wydziedziczać.
Jeszcze raz, jak to było? Hrabia Julian Alfons de co?
Julian Alfred Pankrac, wicehrabia de Lettenhove.
<laughs>
Nie wierzysz mi? Zobaczysz, jeszcze ci oko...